Siemanko, z tej strony Mefju i zapraszam do oglądania kolejnego filmiku. <clears throat> Tym razem jest komentarz na żywo, jak zwykle z kanałów, i tutaj jestem w drużynie, która jest zrejpiona dosyć. I dzisiaj, tak jak jednemu, pamiętam, chciał użytkownik, youtuber, znaczy nie youtuber, no po prostu użytkownik chciał, mój widz, żebym zagrał z Rexem i wytłumaczył, czemu akurat jest taki dobry i najlepszy i w ogóle. Nie wiem, czy używać apteczki, czy M320 do jaj trochę, ale nie wiem, czy na tym serwerze on jest dosyć taki restrykcyjny i chyba tutaj nie można, mi się wydaje, M320, więc sobie zostawię apteczkę. M16 i tak mam zakaz używania, tylko Rexem gram dzisiaj. No i niestety w drużynie mam tylko jednego nubka, będę miał tylko osłonę, więc może bieg się przyda, będę uciekał Rexem. Ewentualnie bym przeszedł do drugiego składu bardzo chętnie, bo tutaj jest naprawdę nubsko. No i tylko ten jeden gościu, ale on też nie ma prosatów jak na setny level. No dobra, trudno. Może będzie nudna albo słaba runda. Ale ja tylko Rexem sobie gram. Na początku może bym wyjaśnił, kurde, dlaczego tylko Rexem. Znaczy, dlaczego Rex jest taki najlepszy i dużo lepszy od Magnuma. Kurde, mam trochę spadki. Aha. Pierwszy... Znaczy, początek niezbyt dobry. O, już M16 z przyzwyczajenia wyciągam. Tu ktoś biegnie, a to jest mój. Podnoście, podnoście. O, asysta 42. Zestrzelę go. No patrzcie, dwa razy. Dwa razy. Jak to mogło w głowę nie wejść? Tego nie wiem. Ale nie jest ci, nie jest, <laughs> o, ci powiem. Nie jest wam powiem aż tak ciężko, bo Rex naprawdę jest bardzo dobrą bronią. I nawet tak grając tylko Rexem, to naprawdę idzie niezłe staty zrobić. A tu nas obiegają. Dlaczego te nubki tego nie widzą? Dobra, takie trochę sneaky. Sneaky. O, widzicie, tak się robi Rexem, naprawdę. Nie. O kurde, przerąbane mam. O, nawet nie. Chyba tak. No. Dobra, nie ma źle, nie ma źle. <laughs> Na razie bez deda, na razie lepiej mi idzie niż z M16, żartuję. O, widziałem cię. Tutaj ktoś idzie, tutaj ktoś idzie. Oczywiście gościu biegł na granata. Cóż by innego mógł zrobić? Kurde, aj, no z wszystkich stron nas. No, z UMP gościu lata. Pierwsze miejsce z UMP. 4-0 KD, no może by ktoś podniósł tropór. Umiesz podnosić już czy nie? Ło! Nie wiem, czy ja mam się modlić, czy płakać, czy śmiać z radości. Ale mam mało amunicji już.
Pff, jak oni mogli go nie zabić? Ja tu z Rexa zdążyłem tyle strzałów wywalić. No ale teraz by mnie mógł ktoś podnieść. Jeszcze mi jakiś setny level tu wbił. To będzie już totalny rape. Ja nie wiem w ogóle, co to za runda będzie chora. Oczywiście wszyscy moi kompanii uciekają stamtąd. <clears throat> Żeby tylko nie zrevivować kolegi. Nie wiem, tam ktoś do mnie podchodził, ale prawdopodobnie to nie był i tak medyk. Ale nie, coś w miarę podnoszą, tylko że jednak rape jest niezły. No tam gościu jest. O, głowę dostał nawet. No, tu jest kamper. A nienawidzę w barierki trafiać. Za każdym razem jak barierka jest taka cienka, a tak łatwo trafić, kurde, w nią. Tu jest przecież dureń jeden. Może popodnosić? A, nie zdążyłem podnieść. A, i tam ktoś jest. Kampi na nas wzdłuż. Kurde, mam spadki. Tam jest. No dostał. Dobra. Nie zdążyłem nawet pokazać, czemu Rex jest taki dobry. A, z UMP. No 3 strzały wystarczy z UMP dostać. Szkoda mi trochę nabojów, więc szkoda mi trochę pokazywać, dlaczego Rex jest dobry. 7 na 2 to nawet nie są złe staty. Przy tym, że mam tak mało FPS-ów. Chociaż nie widzę, bo obecnie z actiona mi ten zasłania. To może jak się zrespię w bezpiecznym miejscu? No to nie jest bezpieczne miejsce. No, dobra, tam jest gościu, wiem. Dobra, nie pokażę wam tego. Ewentualnie potem. Z wszystkich stron. Z przodu, z tyłu. Aha. Może trafię mu headshota z daleka, takiego fest. Fest, fest. O, headshot. Nie, bez. Miał mało HP chyba. O kurde. Myślałem, że to nie przejdzie. O, idzie tam ktoś. Wolol, no i nagle cię weźmie. O, tu są moi, tam był mój, widzicie, ten trup tam na prawo. Na szczęście podniósł ktoś, ale... Tam mój, to jest mój się upewnię, bo... O, tu idzie. Dobra, cofaj. O, widzę cię. Pff, no jasne, najlepiej się połóż. O kurde, no <laughs> przerzuciło mnie przez to. Jaki żal. Ja już się położyłem, a to mnie przerzuciło. No nie, no to jest rape totalny, patrzcie te. Tu jakiś setny level, tłod jakiś idiota. Że tłod to jest coś takiego jakiegoś, nie wiem. Jakaś taka... Nie wiem, czy debil, coś takiego po angielsku. No i co? I znowu mnie zrespiło w miejscu, w którym jestem osłonięty. Tam jest. No nie, bez sensu. Chytaj apteczka, synek. No, odsuń się. Nawet mnie zraniło takie coś. Nie, nie, nie będę podnosił, bo tu zaraz mnie zrejpują. No nie, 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 nie. To jest naprawdę słaba runda będzie. Znaczy, staty nie są złe, no wiadomo, no jak na tylko Reksio, ale... O, headshot, ładnie. Się gościu zdziwił na pewno.
Tam jest, no. Jak ja miał wszystkich tych ludzi eliminować, no. No tego zabiłem już. Chciałem na początku w głowę, myślałem, że trafiłem. No ale potem się skapłem, przecież nie było hitmarkera, no i musiałem dalej strzelać. 12 na 4, no widzicie, jest pompa. Jakby tylko ten, jakby jeden z tych gościów przeszedł, kurde, do mojej drużyny i mi zwolnił miejsce tam. No ale trudno. Wrzucimy sobie tam apteczkę już. O, zabiłem granatem, widzicie, zawsze mnie takie coś cieszy, jak nic nie zrobię, a mam jeszcze dodatkowo fraga. O kurde, spieprzamy. Ale mają spadek teraz. O, magiczny spadek, naprawdę magiczny. Ej, co ja mam tak mało FPS-ów? Kurde, ja teraz nic nie mogę zrobić. No ja znowu jak zaczną się takie lagi, to ja normalnie tu się wkurzę zaraz. Może mnie ktoś podniesie, bo naprawdę ładnie podnoszą. No ale tu jest jakiś mechanik. Tu ktoś się boi, może ten, ostatnia nadzieja. Deadnął. No, wziął se perk granaty, no tak, no właściwy perk, no. Gościu myśli, widać, o, przejdę, przejdę, please, przejdę. Oh yeah, przeszedł, nie. Switch to the winning team na pewno by ci pisało. Nawet nie. Znaczy try to switch to the winning team, ale... No, asysta, w nogi dostał. Kurde, no nie, no to nie jest jednak broń do snajpienia, wbrew pozorom. Idzie tam heada walnąć, ale nie posnajpię z tego, no. Trzeba uciekać. Ale mam mało FPS-u, ja cię walę, o co chodzi? Tam jest gościu. Może go tam osaczę. No tak. Wow, wszędzie. Aptekę se rzucę. To jest czasami tak, że jest hitmarker, jak jest tylko przygwożenie. Wow, ktoś kampi tam ładnie. O kurde, zezłem trochę. No naprawdę, tak coraz mam mniej FPS-ów. W takich warunkach naprawdę się nie gra komfortowo. Nie mogę cię zrevivować, kolego. No, headshot ładny. A mało już amunicji. Ale ja nie widziałem, gdzie ja strzelam, mogłem go zaspotować. Wow. <laughs> Jeszcze się źle cofnąłem. No ale naprawdę w takich FPS-ach to po raz kolejny. 14 na 6. Niedługo się runda skończy, więc koniec tej męki będzie. Ale widzicie, jest raid. No czemu mnie z powrotem przerzuciło? Ja chcę do nich. Co to ma być? Jeszcze w takim składzie jestem, że nikt tu nie ma żadnego perku. Granaty mi nie pomogą wcale. Chociaż może teraz mi dadzą killa, ale tam ktoś deadnął, czyli ktoś może iść bokiem. Tam może wyjdzie mi?
Wow. No tak, no nawet jak na respie nam już siedzą, to naprawdę źle. Co ten gościu napisał? Aha. Na pewno hacking. Mhm. Oni wszyscy hakują tutaj. Jak ktoś nie ma statów 100 do 1, to nie jest hakerem. Znaczy no, 100 do 1 to też nie zawsze są haki, nie? Tu ktoś biegnie. No i to jest przygwożdżenie. Widzicie? Ja trafiłem w niego co najmniej 3 razy. Wow. Ojej, ojej, ojej. Lagi po pierwsze, po drugie noob drużyna, po trzecie przygwożdżenie. Mefju zaraz takiego rage'a dostanie. No i dlaczego ja nie mogę jeszcze raz, jeszcze raz, nie ma lipy. No oczywiście, oczywiście. Możemy sobie nawet osłonę wziął zamiast tego speeda. Nawet tu jest gościu. No. No. O, <laughs> dzięki. Ale dostał, na pewno nie dostał w klatę. Dlatego nie wziąłem mu ponad 50 HP, bo tak bym mu nożem dokończył życie. Ojej, ojej. Dobra, grenade. Tu jest gościu. No, aha. Z tyłu też jest już. Trudno. Aha, okej, dobra. No i od razu trzeci przyszedł. No niestety, z takim teamem to tu nie ma co. Nie powalczy po prostu. Ale może... No, <laughs> może ten mnie cud. Ten, no jasne, połóż się. <laughs> Jaki debil. <laughs> Ojejku, co za... O, może tu będą lepsze perki. No, powiedzmy. Wybuchowy. <laughs> Wybuchowy i przygwożdżenie. Może będę i Rexem przygważdżał. No, czemu nie mógłbyś używać mawa, ludziu? Jeszcze raz na ślepo. Nic nie widzę. Granat. No, już końcówka. No dobrze. Tak to świetnie. O, dobrze. Dobrze się to już skończyło. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało, a jeszcze wam pokażę teraz po tym filmiku, nagram wam na pustym serwerze, na czym polega cała siła Rexa. 17 na 8 to myślę nie jest ponad KD2, jak założyłem sobie takie założenie. No masło maślane. Założyłem sobie taki cel właśnie, żeby mieć KD2 w tym filmie. Przy lagach i w ogóle. Także udało się, trochę ponad. Rex się fajnie spisywał. No i mam nadzieję, że się podobało. Niedługo filmik pożegnalny z Metkiem i to chyba wszystkie ogłoszenia na duszpasterskie. No a teraz wam jeszcze pokażę ten właśnie, nie trik, po prostu pokażę wam, dlaczego Rex jest lepszy od Magnuma. Tak więc trochę teorii na początek. Magnum ma 60 DMG, Rex ma 50.
W klatkę jest mnożnik 1,25 dla rewolwerów, a w głowę 2,4. Czyli w głowę do tam chyba Rexia akurat nie pamiętam, do 400 metrów chyba zabija strzałem w głowę. A to nie jest ważne, bo i tak na takie dalekie odległości nie strzelamy w głowę. Po prostu nie snajpimy tak tą bronią, ewentualnie magnum z lunetą. W każdym razie i tak strzał w głowę wystarcza praktycznie na każdą odległość. A jeśli chodzi o strzał w klatkę, to też wystarczają i tak dwa strzały w klatkę i w przypadku Rexa, i w przypadku Magnuma. Więc nie ma sensu brać Magnuma, bo on jest wolniejszy i ma większy odrzut po strzale. Jak się strzeli, to ten odrzut jest taki, że tak leci broń, tak, jak ja teraz robię myszką, specjalnie tak robię, nie że po tej broni jest taki odrzut. No i odrzut jest duży, także dwa strzały w klatkę i tak zawsze wystarczają, a Rex jest dużo szybki, dużo szybszy i ma bardzo mały odrzut. I teraz wam pokażę taki trik, znaczy trik, po prostu pokażę wam. Mam teraz na linii tego i wcale nie będę jechał myszką w dół, będę klikał jak najszybciej, czyli będę spamował bez kontroli recoilu i zobaczycie, jak te strzały idą. Czyli popatrzcie sobie, 6 strzałów, one poszły praktycznie w jedno miejsce, tak? Czyli dajmy nawet jak z tej odległości będę strzelał do wroga, mogę tylko przymierzyć mu w klatkę i potem zacząć spamować i wszystkie strzały pójdą w jego klatkę piersiową. I wydaje się, jeśli się strzela, że ten rewolwer idzie do góry i że trzeba poczekać, a to nie jest prawda, bo te strzały wszystkie idą dokładnie w to samo miejsce. Strzelając z biodra, sprawa wygląda dosyć podobnie. No akurat tutaj się nie zaznaczyło, tak, bo taki bug jest tu na teksturach. Ale widzicie, te strzały idą perfekcyjnie prawie. Także Rex jest po prostu bezkonkurencyjny. Teraz się jeszcze zabiję i wam pokażę kolejny trik. Dobra, mam. Bo po prostu musiałem naboje mieć. Kolejny trik, stary jak świat, ale niektórzy z was mogą tego nie wiedzieć, ale myślę, że jednak większość to wie. Mimo wszystko, ja tu czasami lubię komuś pomóc. Strzelacie, ten trik dotyczy, teraz zapamiętajcie, głównie rewolwerów. Najwięcej na tym idzie zyskać na rewolwerach, na LKM-ach, tak, czyli na tych peczenkach i innych sprawach. Oraz na smawach, na RPG-ach. To chyba wszystko, głównie na tych broniach. Strzelacie 6 tych strzałów i w tym momencie zaczynacie przeładowywać i w momencie jak widzicie napis 6, zmieniacie na drugą broń i już macie, widzicie? Jest dużo skrócone, bo tak to zabiera, nie wiem, pół sekundy więcej. Znowu strzelacie, strzelacie, przeładowujecie, czekacie, skakuje wam szóstka i zmieniacie na pierwszą broń i z powrotem na tą drugą, tak? To jak zauważycie dopiero, że już macie pełny magazynek, wtedy zmieniacie na pierwszą broń. W tej chwili już macie z powrotem drugą, tak? I tak to działa. To mi uratowało dupę miliard razy i to jest, nawet na tym filmiku, który żeście widzieli, po prostu goście mnie gonili, musiałem szybko, nie wiem, skryć się, przeładować i tak by mnie dostali, a tak już miałem przeciwko nim szybciej tą broń wyciągniętą, pół sekundy. I tak to też działa na tych innych broniach, które wymieniłem. Myślę, że to chyba wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Nara.